Witajcie. Niestety na Ukrainie coraz gorzej, ciągle modlę się o to, żeby Pan Bóg solidnie działał i w jednych, i w drugich, żeby jedni byli mocni, nie załamywali się, żeby drudzy się nawrócili, być może oddali w ręce wroga i tak dalej. Znowu trwa to, o czym mówiłem wczoraj, że dochodzą do nas następne wiadomości i niektóre z nich anulują te poprzednie. Mianowicie na przykład te iły to jednak nie były zestrzelone. To była jednak taka, nie wiem czy propaganda władz ukraińskich, żeby wzmocnić morale, co na pewno można zrozumieć, bo sytuacja dla nich jest ciężka, a, a w pierwszych dniach to pewnie w ogóle byli zdesperowani. Niektóre nagrania, które się pojawiają w internecie, to potem się okazuje, że one są z kilku lat wstecz, z tej pierwszej inwazji i tak dalej, i tak dalej. Więc pewnie takie prawdziwe, dokładne liczby poznamy jeszcze za jakiś czas. A jeszcze się okazało, że to ukraińskie Termopile, jak niektórzy mówili, ta wyspa, gdzie Ukraińcy nie złożyli broni i dlatego zostali wszyscy zabici, okazuje się, że oni żyją, tylko po prostu są zostali wzięci do niewoli. Więc znowu ja staram się, żeby wszyscy mieli świadomość tego, jak działają te informacje, wiadomości. Już nawet tak poważne media się nauczyły mówić, to tamten mówi na Twitterze, a to twierdzi ta armia, a to twierdzi tamta armia, nie, żeby nie było potem, że a co wy podajecie nieprawdziwe informacje. No jest tam mgła wojny, bałagan informacyjny i tak dalej. Dobrze, że się wszyscy o tym teraz uczymy. Mam wrażenie, że w ogóle ostatnie lata są takie bardzo uświadamiające dla wszystkich. Ludzie tracą zaufanie do tych, którzy chcieliby być absolutnymi autorytetami. I w moim rozumieniu to dobrze. Uczymy się myślenia krytycznego. Bardzo dobrze. I właśnie w ramach tego myślenia krytycznego staram się jeszcze łączyć kropki w ogóle z całego świata. Natomiast na samym początku odniosę się do słów Jezusa z Ewangelii Jana, to jest początek rozdziału szesnastego. To wam powiedziałem, abyście się nie załamali. I potem tłumaczy, jakie będą prześladowania, wyłączą w was synagogi i tak dalej. I potem powtarza, ale powiedziałem wam to, abyście, gdy przyjdzie ich godzina, przypomnieli sobie, że ja wam to powiedziałem. Tego typu rzeczy powtarza Jezus trzykrotnie w Ewangelii Jana, z tego co widzę. Pan Jezus coś zapowiada, żebyśmy się nie załamali, kiedy to się wydarzy. Bo pomyślimy sobie wtedy, ach, Jezus o tym mówił. To nie jest tak, że nagle chrześcijaństwo straciło całą swoją moc i będziemy tak, tak samo wyłapani jak nasz mistrz. Nie, nasz mistrz zapowiada, że sam będzie zniszczony i że my też będziemy niszczeni w sensie ludzkim, tak, przez e, naszych przeciwników, przeciwników Chrystusa. To, co chcę powiedzieć, tak po prostu kojarzy mi się z tymi słowami. Bo są ludzie, którzy na świecie chcą być takimi samymi jakby mesjaszami, którzy chronią nas od wszystkich niebezpieczeństw i zapowiadają nieszczęścia. Nie wiem, czy zauważyliście, że coś takiego się dzieje. To jest bardzo dziwne. Wspominałem wczoraj o panu Putinie I o tym, co się dzieje w Kanadzie, co tam robi rząd. A tam wszystkim zawiaduje pan Justin Trudeau. I teraz, co łączy tych dwóch ludzi? Co łączy Putina i Justina Trudeau? Mianowicie, oczywiście dużo rzeczy. Natomiast między innymi jeszcze jeden człowiek, który się nazywa Klaus Schwab. Ostatnio coraz bardziej popularne nazwisko. On jest głową World Economic Forum, czyli Światowego Forum Ekonomicznego. I ten pan, Klaus Schwab, sam się chwali, że z tej jego szkoły Światowego Forum Ekonomicznego wyszli tacy ludzie jak pani Merkel, pan Putin, pan Justin Trudeau. No i co robi ten pan Schwab i, i to Światowe Forum Ekonomiczne? To są niesamowici ludzie, analitycy, którzy mają jakąś nadprzyrodzoną chyba intuicję, zdolność przewidywania wydarzeń, bo na przykład Światowe Forum Ekonomiczne było partnerem takiego wydarzenia, co się nazywało Wydarzenie dwieście jeden. Nie wiem, czy widzieliście. Event dwieście jeden. Na czym polegało to wydarzenie? Oni tam, słuchajcie, różni eksperci się zebrali i zrobili taką symulację pandemii. I powiedzieli, no bo tak teraz świat funkcjonuje, że wszyscy wszędzie podróżują, jest taka globalizacja, więc łatwo się mogą epidemie roznosić. No i przeprowadźmy taką symulację. Słuchajcie, zadziwiająca jest data. Jeśli to jest zbieg okoliczności, to naprawdę niesłychany. Mianowicie było to w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli dokładnie pół roku zanim wybuchło to szaleństwo, z którym mieliśmy do czynienia. I oni przeprowadzili symulację, ja tutaj nie chcę podawać szczegółów, bo nie wiem, czy na ile to jest bezpieczne, czy ja w ogóle po tym filmie jeszcze będę na YouTubie. W ogóle napiszcie do mnie maila na dobra nowina kropka net małpa gmail kropka com. Odpiszę do was, jak stąd zniknę, a wypłynę gdzieś w innym <laughs> miejscu, ok? Bądźmy w kontakcie, bardzo proszę. Natomiast oni naprawdę szczegółowo przewidzieli to, co się wydarzy i po prostu złośliwie <laughs> mówią, że to była próba generalna, no bo po prostu okazało się, że oni pół roku przed prawdziwą pandemią są przygotowani rewelacyjnie na wszystkie różne sfery takiego zamieszania. I teraz ten pan Klaus, nie wiem dokładnie kiedy to było, ale nagrał takie wideo, w którym mówi: wyobraźcie sobie taki scenariusz, wielki cyberatak.
Pay insufficient attention to the frightening scenario of a comprehensive cyber attack.
Jest niebezpieczeństwo tak niesamowitego cyberataku, że ten chaos, co mieliśmy w czasie pandemii, to przy tym igraszka. Można odnieść takie wrażenie, że on się tak za bardzo tym napawa, ale on naprawdę stara się pomóc.
Major cyber attack.
I zauważcie, że znowu niesamowita umiejętność analizy, przewidywania, jakaś niesamowita intuicja, ponieważ rzeczywiście dochodzi teraz do cyberataków. Jakoś ten temat wrócił i to tak mocno, że mówią o tym wiadomości, mówią o tym media, no bo ci hakerzy, i kto to jest? To są niby ci Anonymous, ale tu jakaś jest się inna nazwa pojawia, bo oni są, oni niby współpracują z tymi, ale ty tam wiesz, kto to to jest? Przecież to ani twarze, ani nazwiska, no bo to są przecież hakerzy, wiadomo, że oni działają z ukrycia. No i się cieszymy, no bo super, no bo to są hakerzy, akurat teraz są po naszej stronie. Atakują te tam putinowskie strony, atakują strony Łukaszenki. W ogóle co to są za hakerzy, nie? Żeby takie rzeczy atakować, przejmować władzę nad kanałami telewizyjnymi, nad skrzynkami pocztowymi firm, które produkują sprzęt wojskowy, nad stronami rządowymi jednego z największych mocarstw na świecie. Co to są za hakerzy? I w ogóle znowu musimy pamiętać o myśleniu krytycznym. My nic nie wiemy o tych hakerach, bo to niby są piraci, wiecie, taki okręt bez flagi, z taką czarną flagą i z czaszką. Nie wiesz, musisz tylko patrzeć po tym okręcie, jak jest zbudowany i musisz zgadywać, z jakiego to kraju ten okręt przypływa. Ale to są tacy trochę piraci. Bez flagi, tak jak te zielone ludki Putina sprzed kilku lat. Musimy pamiętać, że nie wiemy, co to są za ludzie, ci hakerzy. Bo na przykład, i tu jest połączenie kolejnych kropek, oni atakują nie tylko Putina teraz, ale wcześniej właśnie w Kanadzie, jak ci trackerzy zbierali pieniądze na ten swój protest, no to się okazało, że ci hakerzy ich też zaatakowali tą zrzutkę i upublicznili listę nazwisk ludzi, którzy się dołożyli do tej zrzutki. Zwykli ludzie, tu pani Józia się dołożyła tam sto dolarów, a tu policjant, który niby tam w dzień <laughs> walczy z tymi trackerami, potem ma wyrzuty sumienia, pewnie się w sumie z nimi zgadza, więc też się dołożył, potem się okazuje, co ty policjant, co ty robisz? I nagle nie ma prywatności, hakerzy opublikowali całą listę ludzi, którzy się dołożyli do tej zrzutki na trackerów, nie? I tutaj pewnie będziemy podzieleni. Niektórzy będą się cieszyć, no dobrze, dobrze, że tak zrobili, a niektórzy będą mówić, kurczę, no to akurat ci trackerzy zgodnie z moimi poglądami, tak, tam protestowali. Ale nawet jak nie zgadzasz się z tym protestem trackerów, no to weź pod uwagę, że ci hakerzy bez twarzy, bez nazwiska, bez flagi pewnego dnia mogą zaatakować ciebie albo jakąś grupę interesów, co do której byś chciał, żeby no ona jednak zwyciężyła, nie? Więc kurczę, Jezus nam mówił, że będziemy prześladowani, żebyśmy się nie martwili, kiedy to się stanie. Bo sobie pomyślimy, Jezus to w nadprzyrodzony sposób zapowiedział, On wiedział, że to się wydarzy. Dzięki temu będziemy spokojni, będziemy lepiej przygotowani na to psychicznie i tak dalej. A ci tutaj, tacy prorocy jakby światowi, przepowiadają też to, co się wydarzy złego, ale w jakim w sumie celu? Czy jest im na rękę, że ja się najpierw oswoję z myślą, że będzie taki atak i później on się rzeczywiście wydarza, to ja wtedy tego nie kwestionuję, bo już jestem przygotowany psychicznie do tego? Czy ta wojna z Rosją była jakoś sztucznie wywołana, żeby potem coś, co się wydarzy u nas, jakiś cyberatak zrzucić na niego? Trudne to jest, ale myślę, że warto takie scenariusze, chociaż są trochę abstrakcyjne, to jednak w głowie wstępnie rozważać, żeby potem właśnie, kiedy się to stanie, być jakoś przygotowanym psychicznie i zacząć łączyć jeszcze więcej kropek. Aha, czyli rzeczywiście to tak działa. Ci tutaj najpierw coś przepowiadają, potem to się wydarza. Chyba wiedzą o tym zadziwiająco dużo, więc albo mają niesamowitą intuicję, albo świetnych analityków, albo jeszcze nie wiem co.
Hmm. W każdym razie ten sam pan Schwab napisał książkę Wielki Reset, bardzo ostatnio popularne hasło i od niego też chyba pochodzi to hasło, które być może jest kolejną przepowiednią, że nie będziesz niczego posiadał i będziesz szczęśliwy. O, dziękujemy za taką zapowiedź. Już, już czuję się szczęśliwy. <laughs> Wszystko mi zabiorą i będę skakał z radości. I spodobała mi się tutaj wypowiedź pana Warzechy w jednym z jego felietonów na YouTubie, że no jednak własność prywatna jest ważna. Zawsze tym się różnili ludzie wolni od niewolników, że ludzie wolni mieli jakąś własność prywatną, a niewolnicy no nie mieli, nie, nie mogli mieć praktycznie nic. Nie? Chociaż oczywiście też były historie, że mogli siebie już wykupywać, jak już zarobili na swoją wolność i tak dalej. Natomiast to jest jakaś gwarancja mojej wolności, że to, to jest mój dom, ja mam papiery na to, że to jest mój dom, to jest mój samochód i ja w każdym momencie mogę pojechać tam, gdzie chcę, a nie, a nie, że są tylko taksówki i akurat tego dnia nie ma już żadnej dla mnie, albo mam za niską punktację w społeczeństwie, tak jak teraz jest w Chinach i już nie mogę pojechać nigdzie, żadnej taksówki nie dostanę. Ktoś by powiedział, co to w ogóle obchodzi chrześcijanina i po co ty, Kapusta, o tym tyle gadasz? Słuchajcie, to rzeczywiście są, jak ktoś mi powiedział, sprawy wielkiego świata, a my jesteśmy jako chrześcijanie trochę z innego świata. Natomiast, kochani, Jezus właśnie też zapowiadał, będą wojny, będą trzęsienia ziemi, będzie miejscami głód. Wczoraj też powiedziałem, że są zapowiedziani w Apokalipsie ci jeźdźcy Apokalipsy, czyli że przyjdzie wojna, za nią przyjdzie właśnie kryzys ekonomiczny. Słuchajcie, Apokalipsa i sam Jezus Chrystus zajmują się tego typu kwestiami, zapowiadają je i tak dalej. Więc my też powinniśmy temu poświęcić sporą część uwagi. Więc co robić? Nie martwić się, nie trwożyć się. Najważniejsze rzeczy Jezus nam już powiedział, ale obserwować też te fakty, które się dzisiaj wydarzają, nie? I łączyć kropki w miarę możliwości, żebyśmy byli przygotowani, mając, kiedy to się wydarzy, i siły psychiczne, i różne inne zasoby, które mogą nam się przydać. To są niestety takie smutne czasy, a może zawsze tak było, że ludzie, wszyscy jak tylko mogą, wykorzystują te okropne kryzysy, które się wydarzają, dla swoich interesów. Każdy coś próbuje na tym ugrać, nie? Była pandemia, każdy coś na tym spróbował ugrać. Te największe koncerny, na które nie można powiedzieć teraz złego słowa, bo zostajesz usunięty z sieci, zarobiły miliardy, dziesiątki miliardów dolarów i mówią, że właściwie teraz to praktycznie na tym stoją. Wyobraźcie sobie, co można zrobić z takimi pieniędzmi, jak wpływać na ludzi, na media, nawet na periodyki naukowe i tak dalej. Ale o tym się nie mówi, nie wolno o tym mówić. Jeśli o tym mówisz, jesteś śmieszny, jesteś szurem i tak dalej. W każdym razie jeden publicysta powtarza taką swoją maksymę, która mi się podoba. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. E, bardzo mądra maksyma. Ja powtarzam tą swoją wczorajszą. Kochani, będzie dobrze.
A jakby było źle, bo jest możliwe, że, że będzie źle i będzie coraz, coraz gorzej, to też będzie dobrze, nie? Najważniejsze to jest być wolnym w środku, nawet jeśli na zewnątrz jest się pod okupacją, czy to Babilonu, czy Asyrii, czy Rzymu, czy Persji, czy, czy czego jeszcze, czy Rosji, czy globalistów, czy pana Klausa, czy kogo, nie wiem. Mam wrażenie, że Jezus nie tylko na kartach Ewangelii Jana zapowiedział, że coś się będzie działo, żebyśmy my potem byli spokojni, ale chce też mówić do naszego wnętrza dzisiaj, więc bardzo pilnie nasłuchujmy i otwierajmy się na ten głos Pana Boga, żeby nas przygotowywał, bo Pan Bóg chce nas przygotować. Widzicie tą wolę Jezusa, nie? Że On chce nam mówić jakieś rzeczy, żebyśmy potem się nie załamywali, kiedy te rzeczy się będą dziać. Także bądźmy czujni, miejmy oczy otwarte, nie wierzmy w nic, patrzmy na fakty, wyciągajmy wnioski. Będzie dobrze. Dziękuję bardzo za uwagę, kocham Was. Trzymajcie się. Shalom.